Szanowni Państwo, dzisiejszy briefing to jeden z serii kilkudziesięciu briefingów w całej Polsce pod hasłem Nawrocki za CPK, Nawrocki za rozwojem, bo to okazuje się jedna z być może dla niektórych zaskakujących głównych osi sporu różnic pomiędzy tymi dwoma prowadzącymi w sondażach kandydatami na prezydenta, Karolem Nawrockim i Rafałem Trzaskowskim. Karol Nawrocki zawsze, jeszcze nawet jak nie był takim znanym politykiem, był osobą pełniącą ważny urząd w Polsce, prezesem IPN-u, wcześniej prezesem Muzeum II Wojny Światowej. Te tematy takie historyczne związane z naszą tożsamością, więc może dlatego mówię, że to jest zaskakujące, ale już wówczas bardzo żywo interesował się i bezwarunkowo popierał te projekty, które są kluczowe dla rozwoju Polski, jak Centralny Port Komunikacyjny w pełnej wersji, jak budowa szybka elektrowni atomowych, rozbudowa portów. Te wszystkie projekty zawsze leżały mu na sercu i nie musi tutaj zmieniać zdania, nie musi mówić, że czasy się zmieniły i teraz jest inaczej niż było kiedyś w tej sprawie. Jeszcze latem zeszłego roku akurat osobiście miałem tę przyjemność, razem zbieraliśmy podpisy na ulicy, staliśmy, zbieraliśmy podpisy pod obywatelskim projektem ustawy Tak dla CPK, projektem, który, przypomnę, gwarantuje budowę CPK w pełnej wersji i projektem, który w Sejmowej Komisji został odrzucony głosami wszystkich posłów koalicji rządzącej. I to jest ta różnica, ponieważ Rafał Trzaskowski, jak pamiętamy, mówił, że po co nam CPK, kiedy będziemy mieć lotnisko w Berlinie. To taka emblematyczna wypowiedź, ale tych wypowiedzi była kilkadziesiąt. Zawsze jednoznacznie przeciwstawiał się CPK. Parę miesięcy temu wylosował nowe poglądy, teraz już jest za CPK, ale w tej wersji okrojonej, można powiedzieć, no, z przytłaczającej większości programu, którą realizuje obecny rząd. To okrojenie, to dlaczego to neo-CPK, to pseudo-CPK nie realizuje potrzeb rozwojowych, znakomicie widać, zwłaszcza w polskich miastach średnich, takich jak chociażby Szczecinek. W naszej wersji CPK to miał być spójny system połączeń kolejowych łączący cały kraj. Każdy mieszkaniec Polski miał mieszkać w promieniu pół godziny od stacji kolejowej oferującej mu co najmniej kilka dziennie dobrych połączeń z resztą kraju, no i oczywiście przez lotnisko leżące w centrum tego systemu z całym światem. W przypadku Szczecinka byłyby to połączenia poniżej 3 godzin z Warszawą Centralną na przykład, czy oczywiście jeszcze 15 minut szybciej na CPK. Okrojenie programu CPK przez obecny rząd, a konkretnie w tym przypadku akurat szprychy numer 1 Centralnej Magistrali Kolejowej Północ powoduje, że tych połączeń po prostu mieszkańcy Szczecinka nie uzyskają. Ja niedawno, wczoraj sprawdzałem na stronie PKP, gdybym chciał się ze Szczecinka dostać do Warszawy, obecnie to dwa połączenia dziennie, najszybsze to są bodajże 4:40 i to z przesiadką, a połączenie bezpośrednie jedno 5 godzin 25 minut. No widzicie Państwo, że ta zmiana z tego stanu rzeczy na kilka połączeń dziennie poniżej 3 godzin byłby to istotny przełom również dla mieszkańców tego miasta, ale też całego subregionu. Pomorze Środkowe to najbardziej chyba wykluczony komunikacyjnie region w Polsce i Gdyby zdarzyło się, że polityka tego rządu będzie dalej realizowana, gdyby zdarzyło się, że w Pałacu Prezydenckim zasiądzie zastępca Donalda Tuska, no to ten region wykluczonym komunikacyjnie dalej pozostanie. Dlatego ta akcja Nawrocki za CPK, Nawrocki za rozwojem, żeby tę różnicę, tę oś sporu, jedną z bardzo ważnych, być może najważniejszych dla przyszłości naszego kraju w tych wyborach prezydenckich zaakcentować. Karol Nawrocki, to jeszcze raz powtórzę, jest jednoznacznie za rozwojem Polski, jednoznacznie za pełnym CPK, wspiera obywatelski projekt ustawy tak dla CPK, wspiera to, żeby CPK było w pełnej wersji, a więc żeby również mieszkańcy Szczecinka te kilka dziennie dobrych, szybkich połączeń z Warszawą, z CPK, z całym krajem otrzymali. Wybór Rafała Trzaskowskiego, co nie daj Boże, oznaczałby, że tej szansy Szczecinek będzie pozbawiony.
Myślę, że <clears throat> sytuacja CPK i tego okrojenia do głównej szprychy, takiej, która jest najbardziej wygodna, bo łącząca Warszawę z największymi aglomeracjami w naszym kraju, to jest też taka kwintesencja patrzenia na świat, patrzenia na Polskę Platformy Obywatelskiej. Oni nie rozumieją, czym jest Polska lokalna, nie rozumieją, czym jest Polska powiatowo-gminna, jakie są potrzeby nas Polaków, a w moim przekonaniu w ogóle uznają mieszkających na tak zwanej prowincji Polaków za ludzi drugiej, gorszej kategorii. Myślę, że też jak przypomnimy sobie, w jaki sposób przez lata Platforma Obywatelska podchodziła do naszych spraw lokalnych pod kątem inwestycji, jeżeli uświadomimy sobie, że S11, droga życia dla naszego regionu, musiała czekać, aż przyjdą rządy Prawa i Sprawiedliwości, pomimo tego, że część dokumentów była przygotowana, na przykład decyzje środowiskowe, które czekały tylko na to, żeby była decyzja polityczna, że należy przystąpić do realizacji inwestycji i były już właściwie w momencie, kiedy było ryzyko, że wygasną. Przyszedł rząd Prawa i Sprawiedliwości i zamiast tylko mówić, zaczął realizować tą inwestycję. Dzisiaj, jak Państwo wiecie, kolejny odcinek Szczecinek-Bobolice jest już bliżej ukończenia i spodziewam się, że nagle wszyscy będą teraz wypinać piersi do orderów przy otwieraniu tego odcinka. Natomiast w drugą stronę ze Szczecinka do Piły myślę, że każdy z Was już wie, że jest postawiona pewnego rodzaju blokada, bo znów dopuszcza się do głosu organizacje pozarządowe, które pomimo istniejącej od 2023 roku decyzji środowiskowej przyblokowały realizację tej inwestycji. Drugi przykład takiego prowincjonalnego, niewłaściwego podejścia do realizacji inwestycji to jest łącznik, który przy obwodnicy szczecineckiej dzisiaj dopiero powstaje, a został wykreślony z planów za czasów rządów Platformy Obywatelskiej jako zbyt drogi, a potem wszyscy uświadomili sobie, że wykreślenie jego i wykluczenie spowodowało, że obwodnica utraciła swój sens, bo cały ruch od strony Szczecina ciężarowy i tak musiałby wjeżdżać do centrum miasta.
I trzeci przykład, dworzec, który mamy za swoimi plecami, remont, o którym mówi się od wielu, wielu lat. Obiecywano za czasów rządów Platformy Obywatelskiej, że zostanie to wykonane i dopiero rząd Prawa i Sprawiedliwości, kiedy doszedł do władzy, skutecznie przekazał obiekt do miasta Szczecinek, przekazując również środki na wykonanie niezbędnych prac konserwatorskich. To są takie trzy przykłady. Ale kolejne, często mówimy o tym, że w Polsce toczy się spór pomiędzy Platformą Obywatelską i PiS-em. Nawet niektórzy kandydaci ukuli takie stwierdzenie, że mamy duopol popisowy i że tego duopolu już nie powinno w Polsce być. A ja powiem inaczej. Proszę porównać sobie, jak podchodzi do rozwoju Polski, do patrzenia na przyszłość naszego kraju Platforma Obywatelska, a co robiło Prawo i Sprawiedliwość. Jeżeli sobie zdamy sprawę z tego, że Prawo i Sprawiedliwość rozwijało nasz kraj, patrzyło w sposób nowoczesny, odpowiedzialny i długodystansowy na to, co powinno się zadziać na terenie naszego kraju, to jasno możemy powiedzieć, że Platforma Obywatelska jest synonimem zahamowania rozwoju, synonimem braku dużych infrastrukturalnych inwestycji i tak naprawdę braku działań, które mogłyby być źle postrzegane przez interesy na zachód od naszego kraju. Prawo i Sprawiedliwość, które dzisiaj popiera Karola Nawrockiego, to synonim dynamicznego rozwoju zrównoważonego, a więc szanującego kwestie społeczne, gospodarcze i środowiskowe. A skoro już mówię o środowisku, myślę, że każdy z Państwa pamięta, jak Rafał Trzaskowski mówił, że planeta płonie, należy działać w taki sposób, żeby ją ratować, a jednocześnie poprzez kasowanie pierwotnego założenia CPK-u doprowadzają dzisiaj do sytuacji, że najbardziej ekologiczny transport, z którego mogliby korzystać mieszkańcy chociażby miasta Szczecinek, powiatu szczecineckiego, ale i całego naszego regionu, zostaje skasowany, czyli jakby z jednej strony deklarują wielkie działania i zaangażowanie prośrodowiskowe, a z drugiej strony ich działania są dokładnie, dokładnie odwrotne. Dzisiaj każdy, kto zastanawia się, czy chciałby oddać głos na kandydata popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość Karola Nawrockiego, czy może zastanawia się, czy powinien oddać głos na Rafała Trzaskowskiego, powinien sobie zadać proste pytanie, jakiej chce Polski? Czy chce Polski stagnacji, czy chce Polski rozwoju? Czy chce Polski ambicji, czy chce Polski kompleksów? Jeżeli chce Polski silnej, bezpiecznej, rozwijającej się, jedynym jego wyborem jest Karol Nawrocki.
Także, szanowni państwo, podsumowując, jest kilka ważnych decyzji do podjęcia w tych wyborach, a jedną z tych decyzji jest, czy jesteśmy za Polską ambitną, rozwijającą się, nowoczesną, taką, która realizuje aspiracje Polaków. Polacy mają to poczucie, że wyrośli z kompleksów i stać nas naprawdę na wiele. Możemy bardzo wiele osiągnąć. Czy tą Polską zakompleksioną, która czuje się gorsza, która uważa, że właśnie takie inwestycje jak duże lotnisko, jak elektrownia atomowa, jak duże porty, to mogą mieć tak zwane poważne kraje jak Niemcy, Francja czy Japonia, a Polska nie. My i Karol Nawrocki, którego popieramy, jesteśmy po stronie ambitnej, pozbawionej kompleksów, rozwijającej się, można tak powiedzieć poetycko, sięgającej gwiazd.